Kolejowy ośrodek wypoczynkowy w podpłockim Łącku po remoncie. Sfinansowały go PKP i Fundacja Grupy Polskich Linii Kolejowych. Dzięki temu niepełnosprawne dzieci mogą nadal spędzać tam wakacje. Kolonie od ponad dekady organizuje ksiądz Ryszard Marciniak.
W Łącku przez 2 tygodnie wypoczywa ponad 30 niepełnosprawnych.
Fajnie jest tu, luźne są materace, mi się podobają.
Od 8 lat jestem na dwa turnusy przyjeżdżam, no. Jest fajna do zabawy.
To już kolejny turnus organizowany od ponad 10 lat przez duszpasterza kolejarzy księdza Ryszarda Marciniaka w ośrodku PKP w podpłockim Łącku.
Przyświeca nam taki tekst biblijny od lat: szukajcie dobra, a nie zła, byście żyli, a Pan Bóg będzie z wami. I stąd to szukanie dobra, odczytywanie dobra, to, że w tych inaczej funkcjonujących dzieciach trzeba odnaleźć piękno i trzeba zobaczyć ten zamysł Boży.
Ośrodek powstał w latach 60. i jest w kiepskim stanie już od kilku lat, ale w najgorszym stanie okazał się być dach świetlicy i stołówki. Bez jego wymiany nie byłoby szansy na zorganizowanie kolonii.
Ksiądz łatwo nie rezygnuje. Jednymi drzwiami ktoś go wyprasza, a drugimi znowu wchodzi i staje po prostu na głowie każdego roku, żeby te kolonie się odbyły.
Z pomocą ośrodkowi i niepełnosprawnym przyszły władze kolei i Fundacja PKP. Wspólnie udało się zebrać ponad 100 tysięcy złotych na niezbędne naprawy.
Ludzie na właściwych miejscach podjęli taką decyzję, otworzyli swoje serca, pokazali, że są wrażliwi, no i stąd ta decyzja.
Dzięki wsparciu spółek należących do PKP, ale też innych przedsiębiorstw i instytucji wyremontowano m.in. dach, odmalowano ściany i przygotowano ośrodek na przyjęcie dzieci.
Jesteśmy spółkami Skarbu Państwa i nie możemy zapominać o tym, że żyjemy w społeczeństwie i jakby są dzieci, które potrzebują czasami naszej pomocy.
Ze względu na ograniczone fundusze w tym roku odbędzie się tylko jeden turnus kolonijny, ale ksiądz Marciniak oraz Fundacja Grupy PKP już zapowiadają, że za rok kolonię uda się zorganizować dla większej liczby podopiecznych.